Mercedes od dawien dawna ma czołową rolę na rynku samochodów ciężarowych. Jesteśmy zawsze awangardą w postępie technicznym, prezentujemy nowe rozwiązania i wprowadzamy je do seryjnych samochodów. Samochody, które Państwo dzisiaj zobaczą, mają również parę nowości, którymi chcielibyśmy się pochwalić i zaprezentować je. Mercedes-Benz miał fantastyczny zeszły rok. Zajęliśmy pierwsze bądź drugie, zależy od tego, jak liczyć, miejsce na, na polskim rynku i szczerze mówiąc, to jest dla nas niezłe wyzwanie. Wierzymy, że samochody budowlane, przede wszystkim w związku z dużym dofinansowaniem unijnym, będą w tym roku odgrywać bardzo istotną rolę. Dlatego chcemy je zaprezentować i pokazać, jak wyglądają w trudnym terenie i w ciężkim użyciu, co z nimi można zrobić i dlaczego.
W tej misji, w której dzisiaj uczestniczymy, poznajemy trzech przedstawicieli. Przede wszystkim poznajemy samochody typu wywrotki z turbosprzęgłem z retarderem. Są uczestniczące również samochody typu ciągniki siodłowe z układem hydraulicznego napędu osi przedniej. I poznajemy samochody terenowe typu Unimog w dwóch odsłonach: U G E, U H E, czyli samochody dla służb i samochody jako nośniki osprzętu. Na dzisiejszym evencie chcielibyśmy zaprezentować nowe rozwiązania techniczne w gamie pojazdów ciężarowych do zadań budowlanych, przede wszystkim Hydraulic Auxiliary Drive, czyli rozwiązanie dołączanego napędu hydrostatycznego, które to ma zastosowanie przede wszystkim tam, gdzie walczy się o każdy kilogram masy własnej pojazdu i o obniżenie zużycia paliwa, czyli dwa tematy, które w gamie pojazdów użytkowych odgrywają zasadniczą rolę. Widzimy samochody typu ciągniki siodłowe z naczepami wywrotkami, które w, w trudnych warunkach terenowych radzą sobie znakomicie z pokonywaniem nierówności. Drugie rozwiązanie to turbosprzęgło z retarderem. T R K, turbosprzęgło z retarderem, umożliwia bez zużycia sprzęgła manewrowanie, ruszanie w, w bardzo trudnych warunkach terenowych, zarówno też wykorzystywanie, e, funkcji retardera zintegrowanego w tym jednym urządzeniu.
Mamy tu misję Mercedes-Benz Truck Off-Road Expedition. Siedzimy w fajnym miejscu od kilku dni. Jeździmy, ja dzisiaj jeżdżę na przykład Mercedesem Unimogiem. To jest ten sam samochód, którym się ścigam w rajdach. To jest naturalny wybór. Czuję się w tym aucie świetnie. Wiele fajnych wspólnych przeżyć, wiele rajdów wygranych, dobrze pojechane Dakary. Jednak prawdziwymi gwiazdami tego spotkania były Mercedesy Arocsy i one zrobiły największą furorę. Miałem okazję dzisiaj pojeździć tymi zarówno z napędami na trzy osie i na cztery osie, sześć na sześć, osiem na osiem i zaręczam, że naprawdę świetnie radzą sobie w terenie i miałem wielką satysfakcję z prowadzenia tych wielkich potworów. Mam nadzieję, że za jakiś czas właśnie ten samochód Arocs, Mercedes Arocs, zobaczę na rajdach, w których się ścigam, na rajdach cross country. Byłaby to świetna rajdówka. Myślę, że dawałaby sobie radę w terenie. Dzisiaj przyglądałem się na tą konstrukcję i jest to jakieś moje marzenie, żeby kiedyś wystartować takim autem w rajdzie pustynnym.